Darn.
Ten projektor mieści się w kieszeni, małej kieszeni i ma konstrukcję, jakiej jeszcze nie widzieliście. Aurzen ZIP możesz zabrać wszędzie, bo waży tyle co duży smartfon, a dzięki tym dwóm zawiasom da się go ustawić na wiele sposobów bez żadnych dodatkowych stojaczków czy podpórek, a jak chcesz, to pyk, ma MagSafe. A wśród akcesoriów jest magnetyczne mocowanie na przyssawkę. Wielki szacun dla projektantów. Odpalasz, włączasz połączenie bezprzewodowe w smartfonie lub notebooku i leci. To maleństwo ma sto ANSI lumenów jasności. W praktyce obraz do około piętnastu cali jest czytelny i używalny nawet w oświetlonym pokoju, a przy zaciemnieniu spokojnie daje radę i na sześćdziesięciu calach. Natywna rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia spokojnie wystarczy do oglądania filmów czy pokazywania fotek. Do pracy to trochę za mało, zwłaszcza przy większych przekątnych. Jest automatyczna ostrość i korekta geometrii, a jakby była potrzebna, to jest też i ręczna. Bateria pięć tysięcy miliamperogodzin. W praktyce godzina wyświetlania na maksymalnej jasności albo godzina czterdzieści na ustawieniu eko. Całkiem nieźle moim zdaniem. Ładowanie przez U S B C. Potrafi wziąć dwanaście woltów i dwa ampery i wtedy ładuje się szybko. No i można oglądać i ładować. Problemy? Z telefonu nie obejrzysz Netflixa czy innych streamingów, bo łącze nie zapewnia zabezpieczeń antypirackich. No i nie ma obsługi Google Cast, więc z pikselami nie zadziała. Natomiast generalnie tak się składa, że to najfajniejszy, najmniejszy i najbardziej użyteczny kieszonkowy projektor, jaki znam. I ma instrukcję po polsku.